Mateusz Masternak, zawodnik Sauerland Event. Mateusz, od twojej walki z Hapoją minęło już trochę czasu. Już wiadomo, z kim będziesz boksował?
Na chwilę obecną jeszcze nie wiadomo, kiedy będę boksował, gdzie będę boksował i z kim. Będę boksował prawdopodobnie początkiem kwietnia. Na ten termin się szykuję.
Chciałbyś zawalczyć już z kimś, którzy mają pas mistrzowski?
Moją odpowiedź znasz. Oczywiście uważam, że jestem już gotowy. Osiągnąłem odpowiedni poziom sportowy, jak również rozwój fizyczny i emocjonalny. Mam nadzieję, że prędzej czy później dostanę taką walkę. Jeśli dostanę, z całych sił będę się starał, by ją wykorzystać.
Aktualnie jesteś w roztrenowaniu, czy dalej trenujesz, przygotowujesz się?
Cały czas trenuję, co prawda raz dziennie, ale trenuję. Sparuję praktycznie 3 razy w tygodniu już chyba od 2 miesięcy. Także tak naprawdę 3 tygodnie, jak mi dadzą czasu, to mogę wychodzić do walki 12-rundowej, bo jestem po prostu cały czas w treningu.
Jak aktualnie wyglądają twoje przygotowania do walki? Czy one całkowicie są w Niemczech, w Berlinie, gdzie są chyba bodajże 3 gymy Sauerland Event, czy jednak połowa Polska, połowa Niemcy?
Jest to właśnie tak podzielone, że zawsze ten pierwszy etap przygotowań mamy w Polsce, bardziej taki ogólny, fizyczny, a już taki stricte sparingowy właśnie na 4-5 tygodni jedziemy wspólnie z trenerem Gmitrukiem do Berlina i tam szlifujemy formę.
Gdy jesteś na przygotowaniach w Niemczech, sparujesz z zawodnikami z Sauerland Event, z Hernandezem, z Hukiem?
Z Hernandezem sparowałem bodajże 3 razy, z Hukiem raz. Z innymi zawodnikami sparuję, takimi jak Gerberem, Zeuge czy Enrico. Są to dosyć dobre sparingi, także w Niemczech jest troszkę inaczej, jest jakby przemiał tych zawodników dużo większy niż u nas. Ciągle przewija się ktoś nowy, ktoś przyjeżdża sprawdzić się, bo chce podpisać kontrakt, to wiadomo, na tych sparingach chce się wykazać, także ja z tego korzystam.
Zawodnik Sauerland Event Mario Hug ma pas WBO. Znany jest z tego, że ma mizerną technikę bokserską. Nie chciałbyś zawalczyć o ten pas WBO i wygrać z Hukiem?
Huk może jakby z boku tak nie wygląda, że jest demonem techniki, ale sparowałem z nim i muszę powiedzieć, że jest bardzo niewygodny w ringu. Jest trochę chaotyczny, nieprzewidywalny, nieskoordynowany. Także nie jest to łatwy pięściarz do boksowania, ale jeśli byłaby taka walka, taka możliwość stoczenia pojedynku o mistrzowski pas i byłby to Marco Huck, dlaczego nie? Jestem gotowy boksować z każdym zawodnikiem mojej kategorii wagowej.
No właśnie, mówisz o sparingach z Hukiem. Powiedz, jak one wyglądały? Kto przeważał? Kto był górą?
Czy nie chcę mówić, mi nie wypada, mogę być nieobiektywny. Dlatego były bardzo dobre sparingi z jednej i z drugiej strony. Także myślę, że obym miał więcej takich sparingów, może tym razem, jeśli bym boksował na gali Marco Hucka, to posparujemy tym razem więcej, bo no jednak sparowanie z mistrzem świata to jest dla mnie to bardzo duże doświadczenie, przecież wciąż i nadal się uczę.
Spotykamy się na gali w Pionkach, nowo powstałej grupie promotorskiej Tymex Boxing Promotion. Jak podoba Ci się ta gala?
No gala wygląda bardzo przyzwoicie, dobre walki, dobra oprawa, także oby więcej takich gal, oby więcej takich ludzi. Myślę, że jakby to jest dobry początek, bardzo to dziś fajnie wygląda. Mam nadzieję, że grupa się będzie rozwijać, będzie pozyskiwać coraz większe talenty, będą rozwijać się prawidłowo i oby więcej takich gal.
Kolejna impreza za tydzień, Polsat Boxing Night. Powiedz, czy nie masz jakiejś, czy nie chciałeś zaboksować właśnie na tej gali?
Może i chciałbym zaboksować, bo dawno już nie boksowałem w Polsce. Już bodajże minął rok. Także najlepiej boksuje się u siebie na własnym podwórku, no ale niestety na razie jest to niemożliwe. Mam nadzieję, że w tym roku udałoby się zaboksować, uda mi się zaboksować w Polsce, no ale ode mnie to nie zależy i czas pokaże.
Kto wygra, Gołota czy Saleta?
No ja obstawiam, że wygra tą walkę Andrzej Gołota. Pomagałem mu w przygotowaniach, wiem mniej więcej, w jakiej jest dyspozycji, więc wydaje mi się, że na Przemysława Saletę to powinno wystarczyć.
Wydaje ci się, że dla polskiego boksu złym było, że nie doszło do pojedynku, że nie dojdzie do pojedynku Zimnoch-Szpilka?
Jakby o tej walce bardzo dużo się mówiło, już tak naprawdę walka się zaczęła, także no to nie są łatwe sytuacje. Wydaje mi się, że na drugi raz organizatorzy w takiej sytuacji powinni jakby nie promować jeszcze walką niepewną gali, no bo jakby w ten sposób kibice mogą czuć się trochę zawiedzeni i tak naprawdę ani organizatorzy, ani kibice nie są w tej sytuacji winni, a są poszkodowani.
Artur boksował ostatnio z Mike'iem Molo. Byłeś w studiu Polsatu. Jak ocenisz ten pojedynek? Dwa razy na deskach Artur.
No walka była bardzo widowiskowa, emocjonująca, ale jakby pokazała, że Artur jeszcze ma sporo pracy przed sobą.
Pokazał charakter, bo przyjął dosyć silny cios, po którym wstał i wygrał walkę, także duży szacunek, ale jakby jeśli chce być mistrzem świata w kategorii ciężkiej, a zwłaszcza w kategorii ciężkiej, bo ta kategoria jest bardzo specyficzna, jeden cios decyduje o wszystkim, no to musi trochę zmienić swój sposób boksowania. Wie, że musi ciągle się rozwijać, ciągle uczyć, ciągle ciężko trenować. Wszystko przed nim. Jeśli chcesz, to masz.
Ile chciałbyś razy wyjść do ringu w tym roku?
Moim marzeniem jest na rok 2013 wyjść 4 razy do ringu, ale może mi się to nie udać. Jeśli wyjdę 3, też będę zadowolony.
Dzięki za wywiad.
Dziękuję ślicznie.